Powołujemy komisję, po to podajemy tematy i żądamy gotowca.
Od sierpnia pan Jan Woldański prosi o dokumenty. Prosi o dokumenty od sierpnia.
No.
I ma powiedziane, żeby powiedział, kiedy przyjdzie, to my te dokumenty udostępnimy. Dlaczego tak kłamiecie?
Dobrze.
Bo to już jest naprawdę irytujące, co wy wyprawiacie.
Dla mnie to jest
Przyjdźcie zobaczyć,
Yy,
irytujące to, że nie ma materiału.
przy, proszę przyjść zobaczyć, proszę przyjść
Denerwujmy się.
Szanowni Państwo,
zobaczyć, ile dokumentów jest przygotowanych.
Nie denerwujmy się naprawdę, tylko po prostu
pa, Panie Przewodniczący, można jeszcze?
Proszę bardzo, ale już skończmy, bo i tak dzisiaj
no.
Ja pod- podsumowuję, że Pani mówi, że takie są trudności, natomiast któregoś, którejś soboty czy którejś niedzieli ukazało się na, na mediach społecznościowych yy, gminy
mamy.
Ogólne, ogólne wydatki.
yy, te wykresy, wykresy z- z wydatkowe na poszczególne jednostki OSP. Skąd to Pani wzięła?
Ogólne wydatki.
Poszczególne OSP wskaźniki procentowe były wyliczone. Skąd to Pani wzięła?
Państwo, państwo macie, y, jesteście.
No więc nie czarujmy się, bo
Idzie, no dobrze, i gdzie
Je,
to bardzo źle, bardzo źle, no przecież to wisi w w mediach.
to jest? Gdzie to jest?
no to jeżeli to wisi, to po co chcecie, żeby to robić, jeżeli. Ale to jest nie na pod... Czy wy rozumiecie, że wy chcecie poszczególne jednostki szczegółowo?
No oczywiście.
No to macie te dokumenty przygotowane w urzędzie. Czemu nie chce pan przyjść od sierpnia?
Dobrze, kiedy y, tu, szanowna
No ale to pani sekretarz
Od
Jest,
to
komisja.
wiecie co?
sierpnia przychodzi pan Jan Woldański po te dokumenty.
My mamy sobie y, termin wybiera,
Nie przychodzi, bo nie, nigdy pani nie podała mi terminu, że są gotu- dokumenty gotowe, tylko odpisuje mi pani cały czas i pani nie przeszkadza.
Bo...
Odpisuje mi pani cały czas w koresponden- korespondencji mailowej, że tego się nie da przygotować, nie da się przygotować, nie, do, nie da się przygotować.
Na Łotwie pan też odpisywał. A na Łotwie pan też odpisywał, tak? Pamiętam.
Co odpisałem?
Y, Dobrze, możemy, u, ucinamy, ucinamy temat, spoko.
Ale nie, no, nie denerwujmy się, naprawdę. Nie denerwujmy się.
Bardzo źle, bardzo źle, że się nie robi analizy rocznej i ro- rocznego
Y,
Dokumenty są
zestawienia kosztów poszczególnych
ale
do wglądu.
jednostek. Przez gminę.
potwierdzam, że coś takiego kiedyś, ale kiedyś,
żebym ja nie wiedziała, ile kosztuje jednostka w Józefowie, ile w Niniewie, ile w Choczu.
Oczywiście.
y, ale myśmy kiedyś, potwierdzam, y, były takie zestawienia, myśmy dostawali to.
Ludzie.
Oczywiście.
Y, Jako radni myśmy dostali, nie wiem, czy to było jeszcze w tamtej kadencji, czy, czy jeszcze, jeszcze do tyłu, nie? To w tej chwili pas, ten temat, idziemy do urzędu, tylko proszę powiedzieć, y, kiedy i pracownik.
Zapraszam, tak. I my jesteśmy gotowi dzisiaj, bo my uzgodniłyśmy, że zrobi- omówimy tutaj te tematy i przyjdziecie do urzędu.
Y,
Dokumenty są gotowe i czekają na
y, no to
No ale nie
Państwa.
nie ma sprawy, ja.
lepiej by było, żeby się komisja rewizyjna sama w tej sprawie spotkała?
Nie, bo ja jeszcze dopytam raz. Czyli są, ja wiem, że są dokumenty y, gotowe, tylko y, y, jaka ma być forma y, sprawdzania tych dokumentów?
Najbardziej zajmuje.
Ja?
Tak jak...
Jaki?
Taka jak zawsze, sterta dokumentów, a ty sobie wybierz.
Ale poczekaj, no poczekaj. Ale mogę powiedzieć, ale mogę powiedzieć?
Ja wiem, analizy żadnej.
Yy, przecież ja myślę, że jak yy, byłoby
To może przyjdźcie do tego urzędu, chodźcie, zapraszam i zobaczcie, ile to wymagało naszej pracy, żeby to y, przygotować. Ja również poproszę pracowników, bo myśmy byli sparaliżowani.
No ale pani sekretarz, ja wiem, ale jak mieliście dokument w ręce, to trzeba było spisać kwotę, nie?
Myśmy byli sparaliżowani. Zobaczycie, jak to wygląda.
No ja, ja to rozumiem, ja nie...
I jaki to jest, a jaki jest, jaki jest sens tego? Przecież mieliście te
Dobrze.
Ja nie wiem, czy i w innych gminach nie ma takich zestawień,
dokumenty w ręce.
Są.
nie robią takich rzeczy.
Są.
Ja się dopytam, z ciekawości się
Robię.
W innych gminach też się nie zachowują na, Łot- na wyjazdach na Łotwie tak, jak
dopytam, jak to wygląda.
O Jezu, jakie wyjazdy tam.
było.
Cicho, cicho, cicho.
I pan Też coraz
Y,
Wyjazdy,
milczy i się podśmiewa.
Dobrze, bo chciałabym wylecieć. Y, y,
wyjazdy to się skończyły, już nie
Mąż stary.
Dobrze, ale dobrze.
pamiętam od tych czasów.
Y, Temat.
Cicho, no cicho, nie, nie denerwujcie się, bo nie ma...
Dobrze, pójdzie, idziemy do urzędu. Czy dzisiaj? Panu Bodańskiemu pasuje?
Skoro...
Ja o tej godzinie odbieram wnuki z przedszkola.
No ale chwileczkę, y, y, no dobra, idziemy do urzędu, bo skoro y, byłyby tu dokumenty, też byśmy musieli.
Niech się zajmie komisja rewizyjna, bo taka chmara ludzi to nic tam nie, nie zrobi.
No to akurat racja, bo ze wszystkich komisji naliczyliśmy osób 12.
No.
Odliczając tylko te osoby, które są w komisji y, skargi wniosków i nie są w innych komisjach, to 12 osób.
Y, Dobrze, ja chciałam teraz wylecieć na pół godziny. Y, Czy dzisiaj? Za pół godziny jestem z powrotem, czy nie?
Y, Słuchajcie, skoro są przygotowane dokumenty, to idziemy dzisiaj, bo nikt nie będzie zwoływał komisji za 3 czy 4 dni.
Raz, dwa. No to y, ja nie widzę przeszkód. Dobrze.
Y, Są pani sekretarz przygotowane, tak, dokumenty?
Tak.
To idziemy dzisiaj.
Y, tu weź, to jest to są.
No ale czy wszyscy, y, wszystkie trzy...
No leć dalej z, z tymi, te, z, leć dalej z, z tematami.
No wszyscy już.
E, W takim razie ten temat na razie ucinamy, tak?
No i dobrze, nie ma gdzieś, nie?
I po zakończeniu obrad przenosimy się wszyscy do Urzędu Gminy.
Jak tu nie jest.
Tak.
Nie zakończamy
Na wszystkich trzech?
Ale ja
obrad, tylko po prostu jest w trakcie, y, przechodzimy na, przechodzimy,
I przenosimy, ja... Ja jeszcze muszę do
Jezus.
przechodzimy na, na do, do,
Ludzie, byćcie troszkę obowiązkowi. Ten musi to, ten, każdy ma jakiś obowiązek.
No to nie Co sposób dokumentów właściwie?
E, Dobrze, to w takim...
Ewa drugi raz przyjechała.
To ja w takim razie y, dziękuję, ja
Ja też.
Drugi raz jestem.
przejdę już przygotowywać, bo gdzieś tam państw, y, państwo wszyscy przychodzicie, tak?
A co tam jeszcze?
Ale czy jeszcze moglibyśmy o te dwa punkty y, dotyczące dowozu i funkcjonowanie ZHP w szkole poprosić chociaż krótko, bo to o to
No też właśnie, żeby skończyć, nie?
Tak, to, to
wnioskowałam.
Informacje tylko.
jest mój, to był y, mój wniosek, dlatego że z obserwacji zauważyłam, że zmniejsza się ta y, grupa tych harcerzy i z tego co wiem, opiekun y, pracuje w innej placówce, a ja z troską o to, żeby ta, y, y, ten oddział tych harcerzy działał, żeby był, żeby się rozwijał, żeby miał się kto tym zająć w poszczególnych szkołach, żeby kolejna jednostka nie zginęła śmiercią naturalną, tak jak to się działo przy okazji innych sekcji działających w tej gminie. I tylko informacyjnie bym chciała się dowiedzieć, czy się ktoś zajmuje tym.
Ale jeżeli chodzi o, ale jeżeli chodzi o harcerstwo, to ono nie podlega w żaden sposób ani y, burmistrzowi, ani Radzie Miejskiej, także ja nie bardzo wiem, co ja...
Ja jestem na komisji, oddzwonię ci.
Jak, więc ja w tym zakresie Państwu nie udzielę żadnych informacji, tak? Bo to jest dobrowolna organizacja działająca społecznie.
A jako gmina tak Państwo się interesowaliście, czy yy, po odejściu jednego opiekuna będzie?
Ale ja nic, ale ja nic nie wiem o odejściu opiekuna.
Czyli, y, czyli drużyna Te e, błękitne szeregi istnieje nadal, tak?
To jakieś błędne informacje mamy.
I funkcjonuje przy szkole e, w Choczu, tak?
No to trzeba by zapytać w szkole, a nie w urzędzie gminy, Małgosiu.
I wniosek. No myślę, że y, z y, obowiązku to nie, może nie z obowiązku, ale z takiej troski to też bym się zapytała, jak to wygląda, nie?
Tak, no ale mówię, no
No.
No to, no to, no to czy, a czy ktoś, nie wiem, zrezygnował, czy no ja nie bardzo rozumiem to pytanie, tak?
tu
Czyli y,
Organizacja działa i działa społecznie i tak jak działała przez kilka lat i
I dobrze, to proszę tak zapisać, że
harcerze stoją, jak są y, uroczystości zawsze, także
Uroczystości. Tak. Są jeszcze, tak.
o to mi chodzi
myślę, że
i działalność będzie
właśnie, żeby stały.
To ładnie, ładnie to wyglądało zawsze w
kontynuowana, tak?
Tak iż żal byłoby, żeby zaprzepaścić, nie?
reportażu.
Janek mi zawsze stał, teraz ma mundur za mały.
E, A proszę mi jeszcze powiedzieć, pani wiceburmistrz, czy te y, umowy y, dowozu, one są na pół roku? Co ile są po, y, podpisywane z przewoźnikiem te dowozów do szkoły?
Mm, Do szkoły, z dowozami do szkoły zajmuje się y, dyrekcja zespołu szkół w Choczu i ona podpisuje umowy z przewoźnikiem.
Mm.
E, Zgodnie z tym, co ma w budżecie gminy, tak? Uchwalone w oparciu o środki uchwalone przez Radę Miejską. Y, Więc tak to wygląda.
Ale w zamyśle były y, te pleszewskie y, powiatowe linie. To połączenie, czy to ruszy od stycznia?
Połączenie miało być tak. Natomiast niestety jednak y, od stycznia y, to nie ruszy, ponieważ żeby to mogło działać, musiałyby być y, wszystkie trzy y, samorządy mm, zgodne.
Nie. Mm.
Natomiast y, będzie to działało y, no, podobnie jak y, do tej pory.
Jak do tej pory.
Tak.
Bo miało być tak, że y, dowozy
Będzie tak.
Jakieś bilety miesięczne miały być coś, nie?
dzieci do szkoły, dowozy dzieci do szkoły miały być organizowane przez, y, tak.
Razem, ale to miało być wszystko w powiatowym, natomiast tak.
Trochę mi się to wydawało takie, no, nie bardzo efektywne, dlatego że to dzieci w różnym y, tu kończu.
No na przykład już Brudzewek nie byłby dowożony do Kuźni, czy bo y, powyżej 4 kilometrów.
No może by nie był dowożony, nie wiem, no.
No, tak, tak mi się wydaje.
Może by nie był, nie był dowożony, a tak to
Czyli umowa, bo brakowało, pani sekretarz, brakowało dwóch miesięcy, nie? I dochwalaliśmy środki, yy, umowa jest sporządzona i w najbliższym czasie na przyszły rok dowozy będą się kształtowały tak jak do tej pory. Tak to mamy rozumieć, tak?
To znaczy to tak, no to wszystko zależy od rozstrzygnięć przetargowych, tak, jacy przewoźnicy wygrają przetargi, ale czyli jeżeli Państwo, podsumowując, jeżeli Państwo pytacie o tą, o realizację tej uchwały, która była wywołana, że miał być ten transport organizowany przez
Ja rozumiem.
powiatowy.
powiat, to nie, jednak to nie dochodzi do skutku, będzie organizowany, no tak jak do tej pory, tak, podobnych, tak, tak.
Na zasadach dotychczasowych.
Przetargi
Czyli
Ale jeszcze nie ma w ogóle ru- takiego w ogóle
pani przewodnicząca.
No musi też, musi,
rozplanowania.
Nie, no na te dwa
musi być też uchwalony
Do
miesiące nie.
budżet gminy na
urzędu Dobra.
Na te dwa miesiące to musiał być, bo przecież masz
24.
To ustalamy, czy
Tak, ale to
grudzień, a te...
idziemy wszyscy, czy idzie tylko rewizyjna.
dokonywaliśmy zmian budżetowych,
No, zmiany
No tylko rewizyjna by
tak.
budżetu, to wiem, to pamiętam.
wystarczyła, bo mówię, bo my tam się nawet nie pomieścimy w tych wszystkich tych.
Yy, Moje pytanie ustalamy, czy idziemy wszyscy, czy idzie tylko komisja rewizyjna?
Komisja rewizyjna niech idzie, przecież nie przesadzajmy.
Komisja rewizyjna, bo po co wszyscy?
Tak?
Ale gdzie? Chyba nie.
Do urzędu gminy.
Eee,
Bo przenosimy się.
Bo tu nie ma materiału.
pracować dalej nad punktem czwartym analiza jednostek OSP.
To ja w takim razie, do mnie te pytania wszystkie, tak? To ja już się przemieszczam, żeby też przygotować.
E, tak, bo tutaj jeżeli chodzi o pozostałe punkty, to nasz y,
Ja to uważam, że zbędne są te
To już na miejscu.
y, się wyczerpał, tak?
komisje, a ty?
Nasz. Y,
Czego się więcej?
To co?
Że zbędne te komisje. Czego się więcej dowiedzieć? Jakieś wątpliwości rozchwiane coś? Dla mnie nie.
Yy, więc przechodzimy, tak? Dzisiaj do urzędu.
Ale to Ewa jesteś w komisji rewizyjnej, no to jest.
Jest.
No to też?
Też.
tam jest lista, kto jest jeszcze członkiem komisji rewizyjnej.
Kto tam jest jeszcze?
Gienek jest?
No ja jestem pani Małgosia Bojarun, pani Wróblewska, pani Wojciechowska i pani Kino. No i, i
A no, to i tak, no i
No to...
ja.
wszyscy jesteśmy.
No to Kingi nie będzie na pewno, a pani Gosia tylko wystarczy jej SMS-a wysłać, żeby się kierowała
To wystarczy.
Ona wie.
po pogrzebie do, do
Ona tak będzie dzwoniła.
Ona wie, ona wie.
urzędu.
Tak.
Hmm, Jezu, jak tu ciężko jest.
Ona teraz do urzędu jechała? Gosia?
Na pogrzeb.
Na pogrzeb.
Pogrzeb akurat wychodził z kościoła teraz.
To na cmentarz,
No, o to chodziło właśnie.
Niech pani zamknie obrady.
to na cmentarz. To co zamknąć, no.
Dobrze, to y, drodzy Państwo, musimy ostatecznie ustalić, tak, że y, przerywamy obrady. Został nam do przeanalizowania jeszcze punkt y, czwarty, analiza jednostek OSP według załączonej tabeli i komisja rewizyjna przenosi się teraz do Urzędu Gminy i dokańcza y, ten punkt, tak? Komisja rewizyjna.
A ja jeszcze chciałam zapytać e, odnośnie tych lamp w Kwileniu.
Tak, ustalamy. Proszę Państwa, powiedzcie wszyscy, czy, czy się zgadzamy z tym, bo w takim razie mogę
Y, Została podpisana umowa z oświetleniem ulicznym i drogowym.
Oczywiście, no co?
Zamknij.
No co, w
obrady tu. Dobrze, to w takim razie
Jeszcze, jeszcze tu chcę udzielić odpowiedzi, bo
Zamykamy
No nie,
tutaj
obrady, ale częściowo.
to dawno się generalnie dokumenty też
proszę bardzo, proszę
E,
przeglądać
jeszcze tutaj.
Jeżeli chodzi o oświetlenie uliczne w Kwileniu,
na szkoda i się jaja robią.
I za zamkłaś?
więc została podpisana umowa z oświetleniem ulicznym, no i oni, to oni są zobowiązani do realizacji tego zadania.
Nie.
Czy to nastąpi do końca tego roku, czy w następnym, to trudno y, powiedzieć.
Mhm.
Prosiliśmy o to, żeby y, zamontowali te lampy w tym roku.
No tak, no bo jest już teraz zima, ślisko, ten chodnik jest taki naprawdę wyboisty, że...
No i, i czwarta to już ciemno zupełnie, nie?
Tak, tak.
Szesnasta.
No jak każdego roku.
No, non stop mi ktoś atakuje o to, także...
No. Dobrze, to w takim razie.
Ja uważam, jeżeli na przykład zawsze chcemy po prostu coś się dowiedzieć na temat szkoły czy coś takiego, to powinien, na tą komisję powinien być zaproszony dyrektor, ewentualnie zastępca, żeby też był normalnie
Y,
Albo komisje powinny być robione w jednostce, w szkole.
udzielił takiej informacji. I taka powinna być zasada w ogóle do tego. A nie tak w kuźni na przykład, bo tu też na przykład, no co my tam wiemy?
Tak kiedyś było.
Ja nawet tablicy szkoły nie widziałem, jak ta szkoła wygląda. No i taka jest prawda. I, i, co, i co ja mam kontrolować, powiedzcie
no, na,
A my byliśmy
mi?
no jeździliśmy
no, lokalnym
No, to powiedz, kiedyś to
kiedyś.
niedawno.
były normalnie się jechało w ogóle tam na miejsce i tam było w ogóle normalnie komisja.
Ale my robiliśmy kontrolę też wcześniej, jak byli rewizyjni, to myśmy
Tak, bo W
W tamtej
Szkole,
poprzednio w Komisji
kadencji
w
Oświaty to
to
szkole robiliśmy kontrolę.
jeździliśmy po jednostkach.
objazdowa była w każdej szkole, byliśmy wszędzie.
Były. Były, były, oczywiście, że były komisje.
Protokoły były, były dokumenty tego to.
Dobrze, czyli drodzy Państwo, zamykam obrady wspólne komisji, a resztę pracy przekazuję komisji rewizyjnej.
No przecież...
Dziękuję pięknie Państwu za przybycie.
Wyłącz za to.
I to zaraz mogę...
A kto jest, zas- a kto jest zastępcą komisji yy, rewizyjnej?
Teraz idziemy.
Giermek.
To Gosia będzie.
Yy, Dobrze, no to dopóki yy, pani Gosia nie dotrze, to panu przekazuję kierownictwo obrad. A, a jak pani
Ja nawet.